To już dziesiąty przegląd remontowy Zakładu Termicznego Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych w Koninie. W grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku minie dziesięć lat od dnia rozpoczęcia eksploatacji spalarni odpadów komunalnych. To obecnie największa samorządowa inwestycja o wartości ponad trzystu milionów złotych, dzięki której możemy realizować zadanie publiczne dla trzydziestu sześciu samorządów subregionu konińskiego. Bezzwrotna dotacja z Funduszu Spójności Unii Europejskiej, stanowiąca ponad pięćdziesiąt procent wartości inwestycji, a także nisko oprocentowana pożyczka z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej pozwoliły na zwolnienie samorządów z konieczności partycypowania w kosztach budowy. A korzyści z termicznego unieszkodliwiania odpadów komunalnych są niezaprzeczalne. To w ten sposób zakład produkuje zarówno ciepło dla miasta, jak i energię elektryczną sprzedawaną do sieci krajowej. Mieszkańcy subregionu od dwa tysiące piętnastego roku ponoszą jedne z najniższych kosztów zagospodarowania odpadów, a uchwalane przez gminy wzrosty opłat wiążą się głównie z niezależnymi od spółki rosnącymi kosztami zbierania i transportu odpadów. Dla sprawnego funkcjonowania spalarni konieczna jest dbałość o jej stan techniczny. Doświadczenie eksploatacyjne załogi i regularne coroczne przeglądy oraz modernizacje pozwalają na wydłużenie bezawaryjnej pracy instalacji. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przegląd remontowy realizowały wybrane w przetargu firmy Erbud Industry Centrum Spółka z o o oraz Introl Energomontaż Spółka z o o. Pierwsza z firm odpowiedzialna była za dwie pierwsze części diagnostyki, na które składał się przegląd kotła i instalacji oczyszczania spalin. Druga realizowała ostatnią część, obejmującą instalację parawoda, turbozespół i urządzenia elektroenergetyczne. Pierwsza część prac to zadania standardowo realizowane w ramach przeglądu kotła. Remont rusztu, naprawa wymurówki, przegląd systemu S N C R, naprawa instalacji transportującej popiół z kotła, remont odżużlacza oraz kruszarki popiołu.
Dodatkowo pojawiła się konieczność wykonania prac bardziej złożonych technologicznie, na realizację których czas był bardzo ograniczony. Należała do nich wymiana blach z suwni odpadów, naprawa konstrukcji podestów suwnic oraz wykonanie nowego zabezpieczenia chemoodpornego w tacy ociekowej zbiornika oleju lekkiego. W wyniku eksploatacji blachy z suwni odpadów starły się, stając się cieńsze. Korozja uszkodziła też część blachy osłaniającej beton przed uszkodzeniami od chwytaka. Uszkodzeniu uległy też belki w konstrukcji suwnic, wytarte przez liny chwytaków. Konstrukcja została naprawiona i zabezpieczona osłoną teflonową, aby zapobiec dalszym uszkodzeniom. Wszystkie zastosowane rozwiązania technologiczne były uzgadniane z Urzędem Dozoru Technicznego. Prace wykonane były w pomieszczeniu bunkra, w sąsiedztwie zalegających odpadów. Wymagały one także nadzoru sprawowanego przez Straż Pożarną, ponieważ jako prace szlifierskie i spawalnicze generowały iskry, tym samym stwarzając zagrożenie pożarowe. Po zakończeniu prac odbioru suwnic dokonał przedstawiciel Urzędu Dozoru Technicznego. Wszystkie prace zostały zakończone terminowo, dzięki czemu odpady zostały przyjęte do bunkra kilka dni przed uruchomieniem instalacji. Druga część prac, poza standardowymi działaniami wykonywanymi w czasie remontu, takimi jak czyszczenie instalacji z zalegających popiołów, czyszczenie zbiorników mleka wapiennego wraz z rurociągami transportowymi, przegląd i remont atomizerów, przegląd dozownika węgla aktywnego, przegląd filtra workowego, przegląd transportu popiołu wraz z rurociągami i silosami. Zrealizowano prace skomplikowane technologicznie, których przygotowanie trwało kilka miesięcy. Były to wymiana czterech przenośników ślimakowych oraz wymiana obudowy i wału wentylatora spalin. Przenośniki wymagały wymiany ze względu na korozję, która objęła część obudowy, z czego wynikały nieszczelności powodujące kondensację wewnątrz przenośników oraz urządzeń pokrewnych. W momencie, gdy zapadła decyzja o konieczności wymiany przenośników, trzeba było wyłonić wykonawcę. Wybrano polskiego dostawcę z Wielkopolski, który przed wykonaniem zamienników dokonał szczegółowej inwentaryzacji istniejących przenośników zamontowanych w obiekcie. Przygotowano także dokumentację. W połowie okresu produkcji odbyło się spotkanie z dostawcą, które miało zweryfikować, czy nowe przygotowywane przenośniki ślimakowe będą wykonane w sposób pozwalający na prawidłowy montaż oraz długą eksploatację.
Wymiana przenośników to złożona i trudna operacja. Przed rozpoczęciem demontażu należało usunąć izolację termiczną oraz ogrzewanie i odłączyć przewody. Dopiero po tym można było przystąpić do demontażu przenośników. Aby sprawnie zdemontować stare i założyć nowe przenośniki, wykonawca wprowadził na teren hali instalacji oczyszczania spalin żuraw samochodowy, który posłużył do przetransportowania pionowego przenośników. Transport poziomy wykonano ręcznie. Po zakończeniu montażu dostawca odtworzył ogrzewanie przenośników, zamontował izolację oraz wykonano niezbędne przyłączenia. Wentylator spalin to jedno z nielicznych urządzeń, które pracowało kilka dni po odstawieniu instalacji do remontu. Dopiero po tym czasie możliwe było przekazanie urządzenia do remontu. Z tego względu wykonawca dysponował bardzo ograniczonym czasem na wykonanie nowej obudowy, wału oraz montaż urządzenia. Część prac przeprowadzono w warsztacie wykonawcy jeszcze przed rozpoczęciem właściwego remontu. Po unieruchomieniu wentylatora spalin obudowa, wał oraz wirnik zdemontowano. Wirnik przetransportowano do warsztatu, gdzie został oczyszczony, dopasowany do nowego wału oraz wstępnie wyważony. Następnie wraz z obudową wrócił na teren zakładu, gdzie został zmontowany oraz podłączony do silników. Przed właściwym uruchomieniem wentylatora wykonano próbny rozruch, podczas którego wirnik wyważono. Sprawdzono drgania silników oraz przeprowadzono diagnostykę elektryczną. W ramach zadania trzeciego wykonawca zrealizował prace z podstawowego zakresu, w skład których wchodził przegląd turbozespołów w kategorii A wraz z badaniem, częściową wymianą oraz filtracją oleju turbinowego, badanie generatora, przegląd i czyszczenie rozdzielni, czyszczenie zbiorników układu para-woda, przegląd instalacji stacji uzdatniania wody, odtworzenie posadzki w miejscu pomp wody zmiękczonej wraz z wymianą rurociągów stalowych na P C V.
Przegląd i remont pomp, naprawa warstwy antykorozyjnej konstrukcji stalowej skraplacza chłodzonego powietrzem, czyszczenie powierzchni wymiennika skraplacza oraz naprawa i czyszczenie urządzeń układu chłodzenia. Również w tym zadaniu pojawiły się do zrealizowania prace o złożonym charakterze. Była to przede wszystkim wymiana łożyska przekładni, wykonanie posadzki w pomieszczeniu stacji uzdatniania wody oraz modernizacja głównego punktu odbioru. Jeszcze przed remontem temperatura łożysk wzrosła do poziomu ostrzegawczego. Praca z taką temperaturą mogłaby doprowadzić do zatrzymania pracy urządzeń turbozespołu. Wymianę przeprowadził wykonawca, który jeszcze przed przystąpieniem do remontu część prac przygotowawczych zrealizował we własnym warsztacie. Prace te obejmowały sprawdzenie szczeliny łożyska oraz zeszlifowanie jej do momentu osiągnięcia parametrów wskazanych w dokumentacji. Wymianę posadzki wymusiły pojawiające się na niej pęknięcia, uszkodzenia i erozja. Również ten etap prac wymagał wcześniejszych prac przygotowawczych. Największą trudnością okazała się konieczność demontażu urządzeń znajdujących się w pomieszczeniu, które na czas remontu należało przetransportować poza obszar wykonywanej pracy, a także zamknięcie pomieszczenia dla ruchu. Ze względu na uwarunkowania technologiczne wykonanie posadzki w części pomieszczenia przełożono na sierpień. Modernizacja głównego punktu odbioru polegała na przeniesieniu części urządzeń z pomieszczeń Zakładu Termicznego Unieszkodliwiania Odpadów do pomieszczeń głównego punktu odbioru, tak aby umożliwić zasilanie całego zakładu z własnego generatora w wypadku wyłączenia linii zasilającej przez operatora sieci. Większość prac zrealizowano w czasie, kiedy urządzenia były pod napięciem z uwagi na konieczność zasilania z zakładu z zewnątrz podczas postoju remontowego. Aby jednak przegląd rozdzielnic był przeprowadzony prawidłowo, część prac wykonano bez dostępu do prądu. By ten etap prac można było bezawaryjnie zrealizować jeszcze przed przystąpieniem do remontu, uzgodniono z dostawcą prądu, że M Z G O K na kilka godzin pozbawiony zostanie napięcia. W tym czasie przeprowadzono prace związane z modernizacją G P O oraz prace przeglądowe wymagające braku zasilania.
Dodatkowo firma zajmująca się wizualizacją wykonała synoptykę i sprawdziła komunikację z przeniesionymi urządzeniami. Po wykonaniu wszystkich prac wykonano próby, które potwierdziły, że wszystkie działania modernizacyjne powiodły się i zostały przeprowadzone prawidłowo. Remont rozpoczął się drugiego, a zakończył dwudziestego siódmego czerwca podaniem odpadów na ruszt. Wszystkie prace wykonano terminowo, a nad ich prawidłowym przeprowadzeniem czuwali pracownicy działu utrzymania ruchu oraz działu produkcji. Odbioru prac dokonały komisje składające się z pracowników tychże działów. W remoncie uczestniczyło dwieście dziewięćdziesięciu pracowników z pięćdziesięciu dziewięciu firm. Pierwsza z firm odpowiedzialna była za dwie pierwsze części. Pierwsza firm była odpowiedzialna za dwie pierwsze części diagnostyki, na które składał się przegląd kotła i instalacji oczyszczania i instalacji oczyszczania spalin. Druga, druga realizowała ostatnią część. Druga realizowała ostatnią część, obejmującą instalację parawoda, turbozespół i urządzenia elektroenergetyczne.